Witam Was, drodzy widzowie, na kanale Cztery Strefy Tajemnic. Pojawienie się człowieka na Ziemi to temat, który od wielu tysiącleci zastanawia ludzi. Kim tak naprawdę jesteśmy? Czy powstaliśmy w wyniku ewolucji, czy zostaliśmy stworzeni przez siły, których ludzki umysł nie jest w stanie nawet pojąć? W tym zakresie wielu niezwykle ciekawych i cennych informacji dostarcza nam apokryficzna Księga Henocha. O stworzeniu człowieka bardzo interesująco pisali także Sumerowie. Najstarsza znana cywilizacja w dziejach świata w swoich największych dziełach bardzo dokładnie uwypukliła kwestię pojawienia się człowieka na Ziemi. Sumeryjskie podania głoszą, iż za stworzenie pierwszego człowieka odpowiada Bóg Enki oraz Inanna. Mieli oni go stworzyć, gdyż bogowie byli zmęczeni i zbyt zaabsorbowani ciągłym staraniem się o zapewnienie sobie pożywienia. Wówczas Enki miał wpaść na pomysł stworzenia istoty pracującej dla bogów, która ułatwi im swobodne funkcjonowanie. Enki ulepił z gliny człowieka i tchnął w niego iskrę życia. Tak mieli powstać pierwsi ludzie, których głównym obowiązkiem miało być zapewnienie pożywienia dla bogów. W sumeryjskich wierzeniach człowiek jawi się bardziej jako istota zniewolona i stworzona do pracy, która miała być posłuszna bogom. Jednak nie wszyscy bogowie byli zadowoleni ze stworzenia człowieka. Niektórzy obawiali się jego potęgi, a inni zazdrościli mu boskiej iskry, która dała mu życie. Mimo tych obaw człowiek kroczył naprzód, ucząc się i rozwijając. Stał się strażnikiem ziemi i sługą bogów, a jego czyny odzwierciedlały boski zamysł. Sumeryjski mit o stworzeniu człowieka jest bogatą i złożoną opowieścią, która oferuje wgląd w sumeryjskie poglądy na naturę człowieka, jego związek z bogami i jego miejsce w świecie. Jest to opowieść o boskim pochodzeniu człowieka, jego obowiązkach i potencjale, a także o niepewności i konfliktach, które towarzyszyły jego stworzeniu. Niezwykle interesujące informacje dotyczące stworzenia człowieka znajdziemy również w apokryficznej księdze Henocha. Ten starożytny, pełen tajemnic tekst opisuje nie tylko podróże Henocha do nieba, wizję pałacu Boga, kontakty z najwyżej usytuowanymi aniołami, lecz także rozmowę autora księgi z najpotężniejszą istotą w niebie, czyli samym Bogiem.
Choć na pozór może brzmieć to dość niewiarygodnie i co najmniej dziwnie, Henoch z wielką dokładnością i szczegółami opisał cały przebieg jego rozmowy z nazwanym przez niego Panem Duchów. Ta przedstawiona w apokryfie istota pokazała Henochowi jako jedynemu człowiekowi największą tajemnicę nieba, jaką jest stworzenie człowieka. W apokryfie przeczytamy o wszystkich największych tajemnicach człowieka, który jawi się jako istota na wskroś hybrydowa, czyli cielesna i duchowa jednocześnie. Ta niesamowita rozmowa może poszerzyć pole do dyskusji nad sensem istnienia człowieka i jego rolą we wszechświecie. Dowiemy się z niej, jak wielka moc ukryta jest w naszych ciałach i umysłach. Co usłyszał Henoch, jaką wiedzę zdobył i kim my tak naprawdę w ogóle jesteśmy. Henoch, rozmawiając z Panem Duchów, dowiedział się od niego o wszystkich szczegółach dotyczących jego mocy twórczej. Według apokryfu człowiek stworzony został szóstego dnia w procesie stwarzania świata. Wysłuchajcie tego niebywale tajemniczego fragmentu starożytnej apokryficznej księgi. Pan Duchów powiedział do Henocha: Szóstego dnia nakazałem mojej mądrości stworzyć człowieka z siedmiu składników. Po pierwsze, jego ciało z ziemi, po drugie, jego krew z rosy i słońca, po trzecie, jego oczy z bezdennego morza, po czwarte, jego kości z kamienia, piąty, jego rozum z wolności aniołów i chmur, szósty, jego żyły i włosy z trawy ziemi, siódmy, jego duch od mojego ducha i od wiatru. Dałem mu siedem właściwości. Słuchanie dla ciała, widok dla oczu, zapach dla ducha, dotyk dla żył, smak dla krwi, kości do wytrzymałości, słodycz do zrozumienia. Oto pomyślałem o wierszu do recytowania. Z niewidzialnych i widzialnych substancji tworzę człowieka. Z obu jego natur pochodzi zarówno życie, jak i śmierć. Jako mój obraz zna słowo jak żadne inne stworzenie, ale nawet w swoim największym jest mały, ponownie w jego najmniejszym jest on wielki. Na ziemi wyznaczyłem go na drugiego anioła, czczonego, wielkiego i chwalebnego. Wyznaczyłem go na króla, aby królował na ziemi i posiadał moją mądrość. Nie było nic podobnego do niego na ziemi, nawet pośród moich kreacji, które istnieją. Przydzieliłem mu imię z czterech komponentów, ze wschodu A, z zachodu D, z północy A, z południa M.
Przydzieliłem mu cztery specjalne gwiazdy i nadałem mu imię Adam. Dałem mu jego wolną wolę. Wskazałem mu dwie drogi, światłość i ciemność. Powiedziałem mu, to jest dla ciebie dobre, ale to jest złe. Aby mógł się dowiedzieć, czy posiada do mnie miłość, czy też odrazę, aby stało się oczywiste, kto z jego plemienia mnie miłuje. Podczas gdy poznałem jego naturę, on nie zna swej własnej natury. Dlatego ignorancja jest bardziej godna pożałowania niż grzech, tak jak jest w nim, aby grzeszyć. I powiedziałem, po grzechu nie ma nic więcej niż śmierć. Przydzieliłem mu cień, sprowadziłem na niego sen i zasnął. Kiedy spał, wziąłem od niego żebro i stworzyłem dla niego żonę, aby życie mogło przyjść do niego przez jego żonę. Nazwałem ją Matka, to znaczy Ewa. Z tego fascynującego fragmentu dowiedzieliśmy się o wielu niesamowitych sprawach. Człowiek, zgodnie z wiedzą przedstawioną w tym apokryfie, jest istotą nie tylko fizyczną i cielesną, a także duchową i niematerialną. Fragment z niewidzialnych i widzialnych substancji tworzę człowieka perfekcyjnie obrazuje ten stan rzeczy. Z obu jego natur pochodzi zarówno życie, jak i śmierć. To także przedstawienie tego, iż człowiek składa się z fizycznego ciała, które umiera, a także z ducha, który jest nieśmiertelny i trwa po wieki. O użytych proporcjach fizycznego ciała i ducha dowiemy się we fragmencie, ale nawet w swoim największym jest mały, ponownie w jego najmniejszym jest wielki. Tutaj dowiadujemy się, iż to, co na pozór nazywamy człowiekiem, czyli widzialne ciało, jako największy dostrzegalny fizyczny obiekt, jest w rzeczywistości czymś małym i ulotnym, jednak to, co jest w nas najmniejsze względem fizycznego ciała, czyli niewidzialny na co dzień duch, stanowi o naszej niesamowitej sile i wielkości. Siódmy składnik człowieka według tego apokryfu to duch, który pochodzi od samego Stwórcy. To starożytne pismo niezwykle silnie podkreśla wielką wartość człowieka, który nosi w sobie część samego Stwórcy w postaci jego ducha. Niezwykle interesujący jest także fragment dotyczący tak zwanej wolnej woli. Współcześnie zwykło się mówić, że wolna wola pod względem wiary oznacza, iż można robić wszystko, co się chce, gdyż jest to sposobność dana od Boga dla ludzi. Apokryf ciekawie rozwija tę kwestię, gdyż dowiadujemy się w nim, iż Stwórca miał pokazać człowiekowi, czym jest dobro i czym jest zło, aby ten poprzez otrzymaną wolną wolę, która wydaje się być tutaj możliwością do podjęcia decyzji, mógł je podejmować cały czas przez swoje życie.
Wolna wola jawi się tutaj jako możliwość podejmowania decyzji na ścieżce naszego życia, czy idziemy w stronę ciemności, czy w stronę światła. Dałem mu jego wolną wolę, wskazałem mu dwie drogi, światłość i ciemność. Powiedziałem mu, to jest dla ciebie dobre, ale to jest złe. Ten interesujący fragment może mocno rozszerzyć pojmowanie tego świata i obarczanie najwyższej istoty za krzywdy czynione przez ludzi. Często w emocjonalnych rozmowach pomiędzy ludźmi wierzącymi a niewierzącymi można usłyszeć zdania: a gdzie był twój Bóg, kiedy ludzie prowadzili ze sobą wojny i ginęli w milionach? Księga Henocha może takie dyskusje uczynić jeszcze ciekawszymi, gdyż to właśnie wolna wola, czyli możliwość podejmowania decyzji przez ludzi sprawia, iż prowadzimy wojny albo tworzymy pokój. Zabranie ludziom możliwości podejmowania decyzji, a tym samym zabrania im wolnej woli, uczyniłoby z nas istoty niepotrafiące odróżnić zła od dobra. Jeśli wiemy, że złe decyzje prowadzą do wojen i wielu tragedii, dlaczego ludzie wciąż je podejmują? Lecz to może być temat na zupełnie inny odcinek. Kolejny tajemniczy fragment apokryfu brzmiący: podczas gdy poznałem jego naturę, on nie zna swej własnej natury, oznacza, że ludzie nie rozumieją, kim są i nie wiedzą, jak wielka drzemie w nich moc. Czytając przedstawiony w tym odcinku fragment w kontekście treści całego apokryfu, może przybliżyć nas do przemyślenia, jakoby człowiek został stworzony jako istota na wskroś eksperymentalna. Czy słowa „podczas gdy poznałem jego naturę” mogą świadczyć o tym, że Stwórca człowieka nie wiedział, jaki on tak naprawdę będzie? Czy nie był w stanie przewidzieć efektu końcowego? Przyznacie, że te fragmenty naprawdę mocno mogą pobudzić w nas ciekawość i chęć do zgłębiania kolejnych, niesamowitych i zakazanych przez Kościół apokryfów. Apokryficzna Księga Henocha to naprawdę ciekawe dzieło. Czytając je i wgłębiając się w jego treść, poniekąd można zrozumieć, dlaczego Kościół tak niechętnie o nim mówi. To już wszystko na dziś, moi drodzy. Zapraszam Was do podzielenia się swoimi spostrzeżeniami i do dyskusji w komentarzach. Liczę na to, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Do usłyszenia i miłego dnia.